Pan poseł Wincenty Elsner, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, stanowisko Klubu Poselskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej do projektu o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz ustawy Ordynacja podatkowa zawarte w druku trzydzieści trzydzieści dwa. Klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej będzie za dalszym procedowaniem tego projektu w komisji, w komisjach sejmowych, gdyż jest to realizacja wyroku Trybunału Konstytucyjnego i nie ma innej możliwości, aczkolwiek aby ten projekt odrzucać. Natomiast dwa, dwie tezy zasadnicze. Oczywiście uchylanie się od opodatkowania jest sprawą złą, natomiast również tworzenie nieprecyzyjnego prawa jest rzeczą złą i ten projekt takie prawo tworzy, ewentualnie takie zasady tego nieprecyzyjnego prawa utrzymuje. Stoi w zasadniczej sprzeczności z tym, o czym mówiliśmy tutaj godzinę czy półtorej temu, o tym, aby prawo podatkowe było bardziej przyjazne podatnikom i prostsze. Trybunał Konstytucyjny dał pod rozwagę ustawodawcy zasadność kompleksowego uregulowania instytucji uchylania się od opodatkowania w odrębnym rozdziale lub nawet odrębnym akcie normatywnym. Faktycznie to zostało wykonane, mamy, mamy dodatkowy rozdział poświęcony uchylaniu się opodatkowaniu, niemniej sformułowania tam zawarte są bardzo często niejasne, nieprecyzyjne i, i za chwileczkę będę o tym mówił. Trybunał Konstytucyjny wskazał również na potrzebę jednoznacznego uregulowania zagadnienia zbiegu instytucji podatku od dochodów nie, nie, nie znajdujących pokrycia w ujawnionych źródłach przychodów lub pochodzących ze źródeł nieujawnionych oraz instytucji środków karnych orzekanych w postępowaniu karno-skarbowym w celu wykluczenia możliwości tego, co nazywamy popularnie podwójnym karaniem. Ja mam świadomość, że Trybunał Konstytucyjny również stwierdził, że nie ma sprzeczności pomiędzy stawką siedemdziesięciopięcioprocentową, którą można wymierzyć w przypadku podatku ze źródeł nieujawnionych i jednoczesnym, jednoczesnym artykułem pięćdziesiątym czwartym Kodeksu karno-skarbowego, w jakim niemniej w odczuciu społecznym, w odczuciu podatnika, zresztą sam pan minister nazwał, stawka sankcyjna, stawka w wysokości siedemdziesięciu pięciu procent jest już formą kary i drugą karą jak gdyby jest kara ze strony kodeks, na podstawie kodeksu karno-skarbowego. Zresztą Trybunał Konstytucyjny zwracał uwagę na możliwość zróżnicowania stawek podatku od dochodów nieznajdujących pokrycia w ujawnionych źródłach przychodu w zależności od wysokości zatajonego dochodu, zauważając, że im mniejsza kwota nieujawnionego dochodu, tym mniejsza szkodliwość społeczna zachowania podatnika, większa możliwość nieświadomego charakteru naruszenia prawa podatkowego oraz większe ryzyko omyłki organów podatkowych. Niemniej państwo tutaj nie byliście, nie uznaliście za stosowne zastosować się do tej uwagi Trybunału Konstytucyjnego, wprowadzając, tak jak to charakteryzujecie w uzasadnieniu, swoistej skali podatkowej dotyczącej różnej wagi naruszeń podatkowych, tak aby, czy wręcz wprowadzenia swoistego, swoistej kwoty wolnej, o której twierdzicie Państwo, że mogły być odczytane jako akceptacja dla ukrywania przychodów do określonej wysokości. Jest to sprawa dyskusyjna, dlatego że, tak jak to zostało tu już mówione poprzednio, jest różnica pomiędzy ukrywaniem ogromnych dochodów a, a kasusem złodzieja, który, tak jak to słyszeliśmy kiedyś, kradnie batonik w supermarkecie i staje przed sądem, więc tak samo tutaj za ukrywanie dochodu rzędu kilkudziesięciu złotych te same sankcje obowiązują jak w przypadku zatajonych milionów. Przechodząc do krótkiego omówienia tego dodanego rozdziału pięć a. Piszecie tam Państwo, że przychodami nieznajdującymi pokrycia w ujawnionych źródłach będą przychody ze źródła ujawnionego przez podatnika, ale w nieprawidłowej wysokości. Natomiast nie ma żadnej, żadnego bliższego doszczegółowienia, co to znaczy nieprawidłowa wysokość. Powołujecie się Państwo na przykład fryzjera, który bez zatrudniania pracowników w zakładzie czynnym dwa razy w tygodniu po pięć godzin dziennie osiąga przychody w wysokości dwustu tysięcy złotych tygodniowo, pokazując, że są to ewidentnie dochody niemożliwe w takim stanie zatrudnienia, w takiej sytuacji do osiągnięcia. Natomiast nie ma żadnego doprecyzowania, w którym momencie uznacie Państwo, że te dochody są w nieprawidłowej wysokości. Decyzja o tym pozostaje po stronie urzędu, po stronie kontrolującego. Rozumiem, że w intencją Trybunału Konstytucyjnego było tak, aby to, te niejasne sformułowania, nieprecyzyjne doprecyzować. Podobnie jest w dalszej części, gdzie piszecie Państwo, że jeżeli podatnik nie będzie dysponował dowodami potwierdzającymi przychody opodatkowane lub nieopodatkowane, którymi pokrył wydatek, a w odniesieniu do tych przychodów nastąpiło przedawnienie zobowiązania, to nie będzie wymagane ich udowodnienie, a wystarczające będzie uprawdopodobnienie, uproszczona forma uprawdopodobnienie. Natomiast ten sam błąd, znaczy jest to sformułowanie bliżej niedookreślone, co znaczy uprawdopodobnienie, więc i również tutaj urząd, tutaj urzędnik skarbowy będzie decydował o tym, czy ten wydatek został uprawdopodobniony, czy nie, dlatego że nie będzie mógł się odwołać bezpośrednio do ustawy. Także myślę tak, ta ustawa na pewno literalnie realizuje wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Natomiast jeżeli chodzi o intencje Trybunału Konstytucyjnego, w którym Trybunał, tak jak ja to odczytuję, sugerował, aby tworzone prawo było bardziej przejrzyste, prostsze, ten wyrok w tym sensie nie, nie został wykonany. Oczywiście powtarzam, nie dając furtki dla nieuczciwych podatników, bo przeciwko temu jesteśmy w sposób oczywisty. Dziękuję.